Trzy kategorie, trzech zwycięzców, dopiero jednak za nami eliminacje. Ostatni turniej w kategorii mężczyzn wygrali Marcin Zięba i Jarosław Madzia, a kolejne miejsca te najcenniejsze zajęli Adam Andrys i Adam Manios. Wśród kobiet najlepsze były Agata Łas i Magdalena Deja. Na pozycjach na podium uplasowały się także Karolina Olszewska oraz Justyna Brożek, a także Dagmara Świetlicka i Małgorzata Przerwa. Wszystkie mecze tych kategorii rozegrano w sobotę. Dzień później do boju przystąpiły miksty. Po ostatnim meczu najwięcej powodów do radości mieli Paulina Sobolewska i Błażej Pellowski. Na drugim miejscu uplasowali się Justyna Brożek i Grzegorz Bartnik, a na trzecim Aleksandra i Leszek Kwiecińscy. Wielki finał zostanie rozegrany za 2 tygodnie. Kto w nim zagra? To wyjaśni się w ciągu kilku najbliższych dni. Zawodnicy i zawodniczki w turniejach kwalifikacyjnych występowali często z różnymi partnerami. Każdy indywidualnie zbierał punkty do klasyfikacji generalnej. Teraz sami siatkarze muszą podjąć decyzję, z kim chcą zagrać w parze. W wielkim finale Beach Spartan Cup wystąpi po 16 drużyn męskich i mikstów oraz 8 kobiecych. Wielki finał planowany jest na sobotę 28 i niedzielę 29 lipca. Pierwszego dnia zapadną rozstrzygnięcia w kategorii pań i panów, drugiego w grach mieszanych. Wszystko oczywiście na boiskach przy Morskim Oku.